Jesteśmy w Warszawie na konferencji Narodowego Centrum Badań i Rozwoju dotyczącej symulatora Polskiego Systemu Energetycznego. Co to dokładnie za narzędzie i czemu służy?
Tak, dokładnie. Jest nam dzisiaj bardzo miło, że możemy to narzędzie udostępnić całemu rynkowi do analiz transformacji energetycznej. My to narzędzie używamy od lat w NCBR-ze do rozumienia, w jaki sposób tą transformację w Polsce wykonać. Transformację rozumianą tak całościowo, gdzie mówimy o transformacji nie tylko energetyki, ale również całego transportu, całego ciepłownictwa, tak? Bo wszystko w przyszłości stanie się jednym systemem energetycznym. W szczególności widać w tym symulatorze, co jest istotne. Na przykład biometan wychodzi, że jest to niezwykle cenny surowiec, magazyn OZE, który jest niezwykle cennym do ustabilizowania całej sieci opartej o przyszłych pogodowo zależnych źródłach. Więc no, to wszystko wynika z symulatora, także ja serdecznie zapraszam do analiz, do własnych eksperymentów, po to, żeby zrozumieć proporcje rzeczy, co jest ważne, co jest mniej ważne i jak tą transformację wykonać.
A czy każdy będzie miał dostęp do tego symulatora?
Tak, symulator jest dostępny na naszych stronach internetowych, symulator systemu energetycznego ncbr.gov.pl. Tam są całe narzędzie, są też materiały edukacyjne, są też przygotowane scenariusze, także korzystanie z narzędzia jest bardzo proste.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, kłaniam się.